Dzisiejszy odcinek poświęcony będzie Zalewowi Skierniewickiemu, zalewowi Zadębie. Będzie nosił tytuł Czego brakuje nad Skierniewickim Zalewem i jedną z rzeczy, które kiedyś były nad zalewem i ich ewidentnie brakuje, to kasyno. Że tak powiem, starsze osoby na pewno dobrze pamiętają to miejsce. Tutaj wojskowi chodzili spożywać posiłki, na różne imprezy towarzyskie. No nie jeden tutaj bal studniówkowy, bal gimnazjalny, czy też wesele, czy jakaś inna impreza okolicznościowa jak komunia odbyła się. I było to miejsce fajne. Obecnie zamiast kasyna mamy chaszcze. No i ta, że tak powiem, działka, która przeszła prawdopodobnie w ręce prywatne, swego czasu została sprywatyzowana, nie prezentuje się za dobrze i brakuje tutaj jakiegokolwiek sensownego zagospodarowania, po prostu to wygląda fatalnie i miejsce, które jakby tworzyło całość z jednostką i było w otoczeniu zalewu, obecnie po prostu no jest zaniedbane i po prostu brzydkie i brakuje jakiegoś pomysłu, co z tym terenem zrobić, ale jako że jest to własność prywatna, to tutaj jest pełna wolność właściciela i na razie to wygląda tak, jak wygląda, czyli nie za dobrze. Na tej samej działce znajduje się drugi obiekt, który również słabo bardzo widać. Kiedyś było go widać lepiej, bo tych drzew wszystkich nie było. Z kasyna bardzo dobrze było go widać. To jest słynny samolot rosyjski MiG. Obecnie jest też w złym stanie technicznym. Były pomysły, żeby go przenieść do muzeum. No, wydaje się, że dobrze jakby tu został, tylko że no to miejsce obecnie, mówię, jest terenem prywatnym, jest źle zagospodarowane i prawdopodobnie dojdzie do tego, że kiedyś ten samolot po prostu runie, tak, spadnie z tego cokołu i tyle z tego będzie, z tej pamiątki i z miejsca, do tutaj spotykała się młodzież, również wojskowi tędy chodzili, także no po prostu był to jakiś symbol miasta. Obecnie jest to ruina i na pewno brakuje tutaj nad zalewem pomysłu na tej działkę i pomysł z sprywatyzowaniem tego może i był dobry, no ale efekt jest taki, jaki jest. No nie będę mówił oczywiście, że w tych chaszczach, trawach, bo tego tutaj dobrze nie widać. W dalszej części bliżej zalewu jest pełno różnych śmieci i ogólnie teren ten to jest jedno wielkie śmietnisko, to te śmieci są jakby pod trawą, tak? I dobrze ich nie widać, ale ogólnie to nie wygląda za dobrze. O, tutaj mamy przykład jednego ze śmieci, ale tych śmieci, które po prostu wtapiają się w ziemię i po prostu zarastają, jest bardzo dużo. Lepiej to widać na wiosnę czy w późną jesienią, a teraz no niestety tych śmieci aż tak nie widać, ale jest ich bardzo dużo w tym miejscu.
Tak, czego brakuje? Tutaj mamy zabytkowy budynek. Mieszkał tutaj dowódca garnizonu wojskowego w Skierniewicach. To była taka willa, zabytkowy budynek. Działka prawdopodobnie też została sprywatyzowana. No i niestety widać, jak to wygląda. Budynek jest w stanie grożącym prawdopodobnie zawaleniem. Już dużo rzeczy się pozawalało. Co najgorsze dookoła, tak jak mówiłem, tak jak w przypadku poprzedniej działki, tylko to lepiej widać, bo nie ma po prostu zieleni aż tak dużo. Jest po prostu jeden wielki śmietnik. Widać, że z okazji sprzątania świata ktoś przyszedł i posprzątał to w worki. No niestety te worki chyba powinien wynieść bliżej drogi, bo służby nie wejdą na prywatną posesję i nigdy tego nie zabiorą. W efekcie czego po prostu ten śmietnik tu będzie, no te worki się przedziurawią i ten śmietnik się po prostu będzie tutaj dalej utrwalał. I tyle z tego będzie. No szkoda, że po prostu nikt nie wykorzystał tego budynku, że ta działka nie została dobrze zagospodarowana, tak jak poprzednia, i że brakowało pomysłu na nią, bo to była po prostu willa, która stała nad całym zalewem, to był dobry widok. Ta willa była jakby przy wjeździe na wzgórze, tak. I fajnie by było, jakby ktoś miał jakiś pomysł i coś w tym kiedyś zrobił. Obecnie, mimo że to jest zabytkowy budynek, to prawdopodobnie z czasem się sam zawali, no bo wygląda źle. Wygląda źle, niestety. I to jest kolejny przykład, że brakuje pomysłu, tak, na zagospodarowanie takich historycznych obiektów, takich zabytkowych obiektów o wartości kulturowej, wyróżniających się.
Tylko prędzej w Polsce jest to nielegalne oczywiście.
Kolejnym elementem, którego brakuje, jesteśmy na lewym brzegu, żebym nie skłamał, lewym brzegu rzeki Skierniewki Łupi nad zalewem. Po prawej stronie zalewu są ścieżki, które po prostu prowadzą do ulicy Strobowskiej i dojście tutaj do głównej ścieżki istnieje. Natomiast z tej strony, jak widać, są ścieżki, powiedzmy takie, jak widać, prawdopodobnie nielegalne, dzikie i brakuje oficjalnych jakby tutaj połączeń, takiego legalnego dojścia, tak jak z drugiej strony zalewu do głównego ciągu. Praktycznie mieszkańcy osiedla Zadębia mają ograniczony dostęp, nie wiadomo czemu. Swego czasu była koncepcja, żeby te brakujące drogi, tutaj połączenia wybudować, ale na razie ich nie ma i to wygląda mniej więcej tak. Dalej pokażę kolejne inne tego typu przejścia.
No, czego brakuje jeszcze nad zalewem? No, na pewno brakuje, o czym już mowa była na poprzednim filmie dotyczącym ścieżek rowerowych, brakuje właśnie przejazdu z zalewu na drugą stronę. Jedyne takie sensowne przejście to przejście dla pieszych, gdzie trzeba z rowerem po prostu przechodzić. I to jest jedyny taki sensowny przejazd. Tutaj po prostu włączanie się do ruchu z tej ścieżki w tą drogę, no jest możliwe jak najbardziej, no ale przy tym ruchu jest to dosyć trudne. Kolejne jakby legalne przejście czy legalny przejazd jest dopiero przy ulicy Strobowskiej po drugiej stronie w stosunku do rzeki, tak, tutaj po drugiej stronie jest kolejny przejazd i tak naprawdę nie ma możliwości przejechania rowerem do tej strony zalewu, którą teraz pokazuję, czyli do strony przy tamie. Ta część jest jakby odcięta. Jesteśmy teraz po prawej stronie zalewu, przy tamie, którą tutaj pewnie słychać w tle głos tamy. Widać, że ktoś posprzątał śmieci i zostawił elegancko przy koszu, więc jest jakaś nadzieja, że służby kiedyś to zabiorą. Chwali się, że w końcu śmieci zostały zebrane tutaj z tej okolicy, którą wcześniej pokazywaliśmy na poprzednich filmach. Jak widać, niestety śmieci cały czas tutaj przybywa, bo ludzie niestety nie szanują tej przestrzeni, bo jest ona po prostu taka dzika, źle urządzona. Dawniej była to jakby główna alejka wzdłuż zalewu, kiedy zalew jeszcze nie był remontowany przed remontem. Ta część była, można powiedzieć, przy samolocie, przy myśliwcu i przy kasynie była dużo bardziej zadbana. Obecnie właśnie brakuje tutaj jakby pomysłu, co z tym zrobić, bo wypadałoby to jakoś, no tutaj też wypadałoby zrobić ścieżkę, jakoś połączyć tą część zalewu z drugą częścią zalewu, no i zadbać trochę o tą przestrzeń, bo ona po prostu prezentuje się no coraz gorzej, tak? Widać, że ten teren jest zaniedbany i nie prezentuje się to już tak jak kiedyś, czyli dobrze, raczej prezentuje się to, bym powiedział, źle. No i koniecznie trzeba oczywiście zadbać o to, żeby ten teren wokół zalewu był regularnie sprzątany, bo śmieci jest bardzo dużo i nie jest to zbyt dobra wizytówka. Fakt, że tutaj mniej osób chodzi, przez to właśnie, że ten teren jakby nie zachęca do spacerów, no bo tutaj strach się zapuszczać momentami, tak?
Także mimo, że jest to przestrzeń publiczna i tutaj powinno się regularnie o tą przestrzeń, powinny służby dbać, no to jest ona bardzo zaniedbana. Tu widać braki w barierkach, nie wiadomo, pewnie złodzieje, złomiarze ukradli, wycięli i zabrali na złom. Tak obstawiam przynajmniej, może się same zniszczyły, po prostu ze starości odpadły. Trudno powiedzieć, co się stało, że brakuje tych elementów, no ale nie wygląda to za dobrze. I niewątpliwie wypadało, tutaj widać krawężnik już zniszczony, też zaczyna się rozchodzić. Wypadałoby po prostu coś z tym terenem zrobić i jakoś go też zagospodarować, żeby tak jak druga część zalewu prezentował się dobrze, a nie po prostu odstawał znacząco i był takim no, skansenem, czy też po prostu śmietnikiem. Trudno to nazwać. Trudno to opisać nawet, jak to wygląda. Obecnie jest po prostu teren bardzo zaniedbany i niestety tak to wygląda, czyli nie prezentuje się zbyt dobrze. Tu mamy ścieżkę, która prowadzi właśnie do przejścia, którego nie ma. Brakuje tutaj tego przejścia. Najbliższe przejście, jak już wcześniej wspominałem, jest przy ulicy Stroboskiej, którą zaraz tutaj zaprezentuję, to przejście przy ulicy Stroboskiej w pobliżu dawnego kasyna. Oprócz tego, co tutaj zaprezentowałem, brakuje, przynajmniej według opinii niektórych mieszkańców, brakuje atrakcji dla dzieci, typu jakieś wodne skakańce, dmuchawce, które mogłyby powstać w okolicach plaży. Może ta część, którą tutaj widać, powinna zostać właśnie przeznaczona dla wędkarzy, a tamta część, ta większa, jednak na potrzeby rekreacyjne, żeby było tam więcej różnego rodzaju atrakcji dla dzieci, czy też po prostu zawodów różnych na wodzie, czy po prostu żeby tam była możliwość, żeby pływać po prostu kajakami, łodziami. A w tej części byłaby część jakby głównie dla wędkarzy. Myślę też, że wielu mieszkańców ma też różne inne pomysły na zagospodarowanie ogólnie zalewu i na rzeczy, które by się też przydały. Ja tu wymieniłem te, które mnie się najbardziej rzucają w oczy, czyli właśnie zagospodarowanie tej części, którą tu widzicie, zadbanie o teren w okolicy, czyli po prostu posprzątanie śmieci, wycięcie jakichś krzewów, krzaków, które przeszkadzają, No i oczywiście poprawienie jakby komunikacji, połączeń z osiedlem Zadębie po lewej stronie, znaczy na lewym brzegu zalewu, na lewym brzegu rzeki Skierniewki, zwanej też Łupią. No i te inwestycje, wydaje mi się, że poprawiłyby estetykę i jakby funkcjonalność zalewu, ale na pewno jest jeszcze wiele innych ciekawych propozycji, które mieszkańcy mają, więc jeżeli ktoś ogląda ten filmik i ma jakiś ciekawy pomysł, to może śmiało to skomentować i napisać, co jeszcze można by fajnego zrobić nad zalewem.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live.